Ciąg dalszy misji w Dominium, czy jakoś tak to się nazywa. Centralna część mapy i no i co? Cena wolności. Zobaczmy, co to jest. Przy okazji można zebrać o. jakieś znaczki. Oho! Oho! Wybuchowi panowie. Okay, okay, okay. ale jak się tam dostać 20 metrów A dobra, dobra. Bardzo grillowana amunicja. I tak, co to jeszcze? O, no właśnie, Ewokarium. To jest. To nie jest na dole. Gdzie to jest? A, fajnie. Fajnie, fajnie. Nie, na dole pokazuje przecież. Tutaj tutaj, tutaj dobra. Elegancko, ścieki sobie płyną przez całe miasto. No, tak powinno być. <laughs> slams, znaczy przez metropolię. Tutaj na górę. Trzy po o no właśnie, z moimi umiejętnościami. To może być ciężko. Slams z dodatkami, slams z dodatkami, z kraczami. Tak jak niewolnictwo z korzyściami. Niewolnictwo z korzyściami, to jest, ee, chyba w Morty mi się pojawiało, że to jest po prostu praca, czy jakoś tak. No dobra, i jak tą skrzyneczkę by otworzyć, tutaj powinien być taki jakiś szufak zamknięty w buteleczce, żeby to rozpieprzyć, no dobra, innym razem. dyjk odhaczona. dobra, lecimy dalej. Cena wolności właśnie, no. Proponuj niewolnictwa z korzyściami tematycznymi. Teraz skończ bierdowić, tutaj nie grać. Aha. co jest z Aha. A dobra, siema. Kolejny sobie z dywanu lepił. Pani Kibel, tylko mu postawili. materac w tupę przechylony. Babie co to pieprzasz? Myślę, że z przejścia. Krzesełko na no, eleganckie więzienie. Czy chcieć więcej? Kibel, krzesełko, materac. Dobra, Dobra cicho będzie. Pomoc w sumie bardzo chętnie, ale ten, słod... ten słodki dziadek. Nie jest jedyną ofiarą napaści. Jego żona też będzie potrzebować pomocy, bo znowu małżeństwo i znowu z jakimś ściadkiem. Stan z dziadków.

фасевох цаminсі. Jezu, ile was jest? No, co jest? Dajcie mi misję zrobić. No dobra, o, Papka się nie pierdoli w tańcu. Skąd tu w dupę? Właśnie, starsza pani znowu w sile wieku, do tamtego pasuje. <grymne> mhm. Już, już. O rejesz, to jedność mm, Co wyjść. Zaczęliśmy raz? Mhm, mm no dobra, no dobra, dobra, ciatku, pokazuj te paczki, czyli co, teraz w kuriera się bawię, no dobra, w kuriering post, albo dpd, albo to co lubi. Czekaj, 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 a dobra, tutaj tak? Musicie tyle pieprzyć, dajcie mi, dajcie mi grać, a nie jakieś historie swojego życia opowiadacie. A, no to trzeba znaleźć. Okej. Okay. Tutaj powinno być. Ale gdzie? O, tutaj może. Co tu w dupę jest za wejście? Szyneczka. Dobra. Nie no. A to prawo tutaj pokazuję. Oczywiście ślepy jestem. Tu jest teren tej paczki. Zamknij mordy czoł. O, no, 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 no. Mhm. Czy pulta. Paru frajerków wysyła. Mm. Co ja robię? Nie tutaj, tak. Było już tą paczkę znaleźć, tak to myśli, było przejście pokazane. Dobra, zobaczmy. Ja, coś tutaj. Ja coś czuję, że. Nie będzie takie proste. Co jest w dupę? No przecież strzelek jeszcze nie ma, co to ma być? No dobra. To ten cały Bruford. Czy jak tam ma fryer. Dobra, kluby to a ci gdzie są, biegną, biegną, staruszkowie. Dobra, się czuję jakby naprawdę był jak jakimś domu starców, ciągle Z, ze starszymi ludźmi, nic ja nie wiem. Postrek skarbców, ale on normalnie powiedział łowca skarb skarbców. To jest tak sensownie przetłumaczone. Postrek skarbców. Dziwnie tak troszkę, ale dobra. Dobra! No. Co? No nie pierdoliczy. To liczy. No dobra i fajnie. Tu jeszcze kilka miejsc pewnie no, będzie. Cena wynosi część druga. No właśnie, wszystko gotowe do obrony. Starszy zny uciekającej z miasta. aż temu chyba co? No, no, chyba tak. Zobaczymy, wyjdzie w praniu. No, więc to byłoby na tyle.